Dzień dobry Państwu, witam w sobotę, szósty dzień września. Proszę Państwa, premier Carney i jego rząd ogłosili program wsparcia kanadyjskiej gospodarki, która ma się niezbyt dobrze. Wzrosło rekordowo bezrobocie do poziomu największego od 2016 roku. No i ponoć wszystko to za sprawą taryf ceł nałożonych przez rząd Stanów Zjednoczonych. Oczywiście rząd mamy taki jak poprzedni, czyli liberalny, czyli socjalistyczny, nieco rozwodniony, jeśli chodzi o swoją globalistyczną, socjalistyczną politykę, ze względu na opór społeczny, który powodował, że poprzedni premier bił rekordy niepopularności. No więc ten wprowadził nową ekonomicielską politykę, czyli jak gdyby przyhamował z tymi wszystkimi reformami, ale zasada pozostała ta sama. Są to ludzie, którzy uważają, że państwo jest w stanie nam nieba przychylić, wszystko zrobić i generalnie poprawić sytuację gospodarczą. Nie muszą, ludzie tam nie muszą się za bardzo wysilać, mogą sobie pracować tak, jak normalnie pracują. No po prostu tu tym damy tyle, tamtym damy tyle. Oczywiście przy okazji zaopatrzymy swoich, czyli powołamy jakieś nowe agencje, urzędników tam odpowiednio będziemy futrować, no bo oni będą uczestniczyli w tych programach, w tym rozdawnictwie. Rozdawane ma być około 6 miliardów dolarów, na pewno będzie to więcej, bo to zawsze się rozrasta. I są to oczywiście programy pomocowe, które mają przedsiębiorstwom pomóc pokonać te trudności związane z sankcjami, przepraszam, z cłami amerykańskimi, które mają zwiększyć uposażenie bezrobocia, które generalnie mają ludziom pomóc. Proszę Państwa, to wszystko jest utopia, która niestety dobiega końca. W ten sposób już nie da się rządzić w dzisiejszym świecie coraz bardziej konkurencyjnym za sprawą chińskiej gospodarki, azjatyckich gospodarek. To, czego potrzebujemy, to jest praca, praca ludzi. I można by tę pracę wyzwolić, można by z powrotem doprowadzić do sytuacji takiej, gdzie Kanada, kraj niezwykle bogaty, zaopatrzony w surowce przez Pana Boga w sposób godny pozazdroszczenia, a i dysponujący ludźmi, którzy są, jak ja to zawsze mówię, głodni, chcą się dorobić, bo jeszcze czegoś nie mają, a do takich należą rzesze imigrantów właśnie z Azji, właśnie z Indii, mógłby niesamowicie prosperować. Więc dlaczego nie może? No dlatego, proszę Państwa, że wydajność pracy w Kanadzie jest żenująca, dlatego że liczba wszystkich ograniczeń urzędniczych, podatkowych i tak dalej Przyprawia o ból głowy, dlatego że ten potencjał, ta energia gospodarcza ludzi jest po prostu tłamszona przez rzeszę urzędników i aparat państwowy. I zamiast wchodzić w buty tych, którzy powinni ryzykować na własny rachunek i być przedsiębiorcami, zamiast inwestować w budowę domów, co jeżeli popatrzymy na wszystkie przedsięwzięcia państwowe, na wszystko, co państwo do tej pory robiło, to wniosek jest jeden. Tam jest mnóstwo marnotrawstwa, korupcji, zawyżonych kosztów, po prostu szabrowania tych podatniczych pieniędzy, tego wspólnego majątku. Niestety tak to się dzisiaj dzieje. W Chinach cała ta rewolucja, która się dokonała, polega na tym, że państwo wyszło z roli tego głównego inwestora i dało ludziom pracować. I w Chinach wcale nie jest tak jak tutaj, że to państwo tam wszystkim ściele łóżeczko pieniędzmi i głaszcze po główce, jak im się nie powiedzie w biznesie. Nie, sytuacja jest właśnie taka, jak była tutaj kiedyś. Chcesz zainwestować, oszczędzaj najpierw. Chcesz zainwestować i zbierz pieniądze od rodziny, znajomych, zróbcie tam jakiś holding, złóżcie pieniądze do kupy i można w ten sposób iść dalej i się dorobić. Nie w Kanadzie, no bo przecież te firmy, o których jest mowa, że będziemy im pomagać, my podatnicy, z naszych pieniędzy, to są przedsiębiorstwa, które powinny być przygotowane na takie sytuacje, prawda? Mieć gdzieś odłożone zapasy gotówki, tego rodzaju historie. Ludzie powinni być przygotowani na trudne czasy, mieć oszczędności, prawda? Chłe, chłe, chłe. Kto dzisiaj ma oszczędności, proszę Państwa? I na tym polega problem. Na tym polega problem, który został wywołany właśnie przez ludzi takich jak Carney, przez tych szefów banków centralnych, przez tych polityków, którzy w pewnym momencie uznali, że pieniądze można bardzo pięknie robić z powietrza i że w ten sposób mogą zapewniać sobie władzę za nasze własne pieniądze, bo będziemy na nie głosować, bo oni coś tam nam uszczkną z tego, co sami zjedzą, gdzieś tam coś spadnie z tego stołu i w ten sposób będzie można kontrolować ludzi. No bo ludzie zamiast być niezależnymi finansowo, niezależnymi gospodarczo, zamiast być dumnymi przedsiębiorcami, to wysuwają tam garnuszek po te państwowe pieniądze. I teraz kto będzie miał lepiej? No ten, komu urzędnik właśnie nieba przychyli, czyli kto będzie miał lepsze relacje z urzędnikami, kto poprze urzędnika, kto może tam gdzieś zapłaci jego firma na kampanię. I w ten sposób I w ten sposób, proszę Państwa, otwiera się czarny dół, równia pochyła, bo nie wyjdziemy z tej zapaści gospodarczej, w którą nas ci ludzie wpędzają, dopóki, jak mówię, nie wyzwolimy właśnie tej inicjatywy gospodarczej, tej <clears throat> energii, przepraszam, energii gospodarczej narodu, energii gospodarczej tego społeczeństwa, gdzie przyjeżdżają tu, tak jak mówię, ludzie z krajów, w których nie ma siatki socjalnej, państwo nie daje szeroką ręką i oni wiedzą, że muszą robić, że muszą harować. I gdyby im tylko pozwolono, gdyby nie było tych wszystkich ograniczeń, przepisów, bo proszę Państwa, spada liczba nowych przedsiębiorstw otwieranych w Kanadzie. Dlaczego? No bo się nie opłaca, po co mieć ten ból głowy, prawda? Lepiej iść pracować gdzieś na państwowe, będzie się miało miodzio. I ci ludzie są tutaj w ten sposób demoralizowani przez ten kanadyjski system zapomogowy, socjalistyczny. Więc nie jest problem w cłach amerykańskich. Problem jest wewnętrzny. Problem jest w socjalizmie, który się u nas rozlewa, a my wiemy, my, którzy żeśmy z socjalizmu przyjechali, uciekli z komuny i tak dalej, czym to się kończy. I proszę Państwa, właśnie, żeby było śmiesznie, ludzie, którzy przyjeżdżają tu z Afryki, z państw takich jak Nigeria na przykład, bardzo dobrze sobie radzą, są przedsiębiorczy. Ludzie, którzy przyjeżdżają z Indii, są przedsiębiorczy, bardzo dobrze sobie radzą, dopóki, gdyby jeszcze ta ich przedsiębiorczość napotykała na fantastyczne warunki rozwoju, to znaczy dostęp do kredytu plus bardzo mało różnych ograniczeń urzędniczych, pozwoleń, zezwoleń, norm, bo proszę Państwa, przecież dzisiaj człowiek się boi zatrudnić kogoś, bo boi się, co będzie, jak będzie go musiał zwolnić, na co się naraża i tak dalej. Więc to wszystko doszło do absurdu. Jeżeli się z tego absurdu nie wydobędziemy, to będziemy w tych oparach dogorywać. A ludzi mamy super, ludzie chcą tutaj się dorabiać, chcą pracować, chcą zostać milionerami. W końcu po to się przyjeżdża do Ameryki, żeby mieć ten amerykański sen. Oni się wyrywają często z bardzo złych warunków, na przykład w Indiach kastowych. Tutaj mają raj w postaci dostępu do szkół i tak dalej. I bardzo dobrze. Kolejna sprawa, to o czym kolejnym razem możemy rozmawiać, czyli poziom edukacji tutaj, który się potwornie pogorszył. No ale wciąż jeszcze można sobie jakoś radzić.
Można jakoś dzieci wykształcić. I gdyby tylko odetkano ten potencjał ekonomiczny tego wielkiego, przebogatego kraju, mielibyśmy tutaj miodzio, mielibyśmy tutaj po prostu raj na ziemi. Niestety ludziom pomieszano w głowie, bo najpierw po to, żeby kogoś okraść, trzeba go najpierw okłamać, proszę Państwa. I dlatego socjaliści nas wszystkich okłamują. Okłamują nas od przedszkola. I dlatego nie wiemy, na czym polega rzeczywiste bogactwo, na czym polega rzeczywista gospodarka, co trzeba robić, żeby mieć. A żeby mieć, trzeba pracować. Trzeba pracować i trzeba, żeby nikt nam w tej pracy nie przeszkadzał i nie odbierał zarobionych pieniędzy, czyli żeby się pracować opłacało, żeby nasze dzieci miały lepiej i mogły dalej pracować, żeby im nikt z butami nie wchodził do tego, co mają i jak mają to robić. Tymczasem ci socjaliści, ci urzędnicy uważają, że panaceum na wszystko jest państwo. To już żeśmy przerabiali. To już nawet przerabiano w takich państwach jak Chiny, które teraz postępują zupełnie inaczej. Tyle na dziś, mówi Andrzej Kumor.